Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka Piłkarskiego Agenta. Tym razem Dawid Kownacki jest naszym klientem, zawodnik, który jeszcze parę lat temu był wielkim talentem właśnie polskiej piłki nożnej, gdzie Adam Nawałka szykował go właśnie, żeby grał w pierwszym składzie, ale niestety wszystko wyszło inaczej. Zawodnik, który doznawał bardzo często kontuzji, niestety wypadł z kadry Brzęczka, ale także z notowań na wybitnego piłkarza, ale wydaje mi się, że ten zawodnik cały czas ma ogromny potencjał, dlatego zadzwoniłem do niego, czy chciałby, żeby właśnie nasza agencja go przyjęła i prowadziła odpowiednio jego karierę. Stwierdził, że okej, że możemy właśnie porozmawiać i tak się wydarzyło. Oczywiście jest w drużynie dosyć przeciętnej, Fortuna nie jest jakimś wybitnym zespołem właśnie w Niemczech, jest raczej drużyną, która będzie walczyć o środek tabeli, ewentualnie o utrzymanie. Ale wydaje mi się, że ten projekt, który tutaj porozmawialiśmy właśnie z zarządcami, był naprawdę ciekawy. No i pierwszy sezon, czterdzieści występów, jedenaście bramek, niesamowity sezon wydaje mi się. Zawodnika, który gra bardzo przeciętnym zespole, oczywiście byli inni zawodnicy, którzy też chcieli właśnie wygryźć Dawida Kownackiego, ale zawodnik, który może grać na lewej, prawej pomocy, ale także na napastniku, to jest naprawdę duża gwarancja jakości w ataku, zwłaszcza że Kownacki dosyć często grał właśnie na skrzydłach, a nie na samym ataku, z tego powodu, że tam grał reprezentant Niemiec już, więc to było niesamowite zaskoczenie, że właśnie z takiej Fortuny Düsseldorf grał właśnie w reprezentacji Niemiec zawodnik. A tu możecie zauważyć, oczywiście Kownacki doznawał, doznawał cały czas powołania do kolejnych reprezentacji Polski, czy była prowadzona przez Brzęczka, czy później przez właśnie Skowronka. To było bardzo ciekawe, że to właśnie były szkoleniowiec Wisły Kraków został zatrudniony jako szkoleniowiec reprezentacji Polski. A tu możecie zauważyć, że Dawid Kownacki miał rewelacyjny sezon, dwadzieścia trzy bramki w samej Bundeslidze, dwadzieścia dwa, coś niesamowitego, pokonał Roberta Lewandowskiego, a teraz możecie zauważyć, że jego overall przed kolejnym sezonem ma poziom siedemdziesiąt siedem. Niestety podczas okienka letniego dosyć dużo zawodników odeszło, też były kłótnie w zarządzie i to nie najlepiej funkcjonowało, szczerze mówiąc, przez pierwszą rundę jesienną, dlatego postanowiłem z Dawidem, że będziemy musieli szukać nowego domu, nowego miejsca. Oczywiście tutaj moglibyśmy cały czas walczyć, ale wydaje mi się, że ta drużyna niestety zrobiła parę kroków w tył niż cały czas się rozwijać, a jednak chcieliśmy drużyny, która będzie nam dawała odpowiednią jakość, ale też cieszyć z gry. A tak wydaje mi się, że Fortuna właśnie nie funkcjonowała w tym sezonie. Dlatego postanowiłem przejść do innego zespołu z Dawidem Kownackim. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Oczywiście jak zostawicie w komentarzu serduszko, też właśnie wam przypnę serduszko. Cały czas ta akcja trwa na moim kanale i oczywiście jak macie ochotę, możecie napisać coś miłego właśnie w komentarzu. Jesteście wspaniali, rewelacyjni. I oczywiście łapka w górę też jest całkiem, całkiem sympatyczna. Pamiętajcie o tym i bardzo fajnie, jakbyście ją zostawili. Oczywiście nie zdobyliśmy mistrzostwa, nie zdobyliśmy pucharu ani żadnego pucharu właśnie w ligach europejskich, no bo nie mieliśmy takiej szansy, ale tu przeszliśmy do drużyny, która naprawdę miała ciekawy projekt. Drużyna, która zmieniła no, e, zarząd, która zmieniła trenera i to naprawdę dobrze wyglądało, choć na początku nie byli skłonni nas kupić, ale stwierdziłem, że jako menadżer, który już tutaj był, można powiedzieć, w lidze włoskiej i naprawdę dobrze wyglądał, zwłaszcza że tutaj był polski trener Łukasz Ahito, więc wydaje mi się, że idealnie to wszystko będzie pasowało i A C Milan cały czas będzie rósł siłę, a my za dwadzieścia milionów przeszliśmy właśnie do tego zespołu. Niestety dziewiątka była zajęta, a Dawid Kownacki w pierwszym sezonie, jak przedstawił nam właśnie polski szkoleniowiec, miał plan, że był rezerwowym, ale w kolejnych sezonach miał wbić się do pierwszej jedenastki. Wiecie, pierwszy sezon miał być taki rozpoznawczy, żeby dobrze przygotować go do odpowiedniego poziomu tej ligi i tak dalej i naprawdę to dobrze funkcjonowało. A C Milan zajął trzecie miejsce, więc zagramy na pewno w Lidze Mistrzów w kolejnym sezonie, ale także z Napoli niestety przegraliśmy, tutaj mogliście zauważyć, dotarliśmy do finału Ligi Europy. To już był wielki sukces, niestety przegrany po rzutach karnych. Kownacki grał, ale niestety nie strzelał rzutu karnego, co było dosyć ciekawe, bo szczerze mówiąc spodziewałem się, że jako osoba, która jest na boisku jako napastnik, powinien już strzelać rzut karny, ale niestety nasz trener wybitny się nie zdecydował. A możecie zauważyć, że Kownacki właśnie walczy z Martinezem na przykład o pierwszą jedenastkę, choć wiem, po cichu już właśnie Łukasz Ahito mi mówił, że Kownacki będzie pierwszym wyborem w tym sezonie, bo Martinez już jest wiekowym zawodnikiem, ale także będzie chciał odchodzić do innego zespołu, dlatego niech spokojnie właśnie Dawid się przygotowuje do tego okresu, miał obiecane pierwszą jedenastkę, a młodszy Włoch właśnie teraz będzie rezerwowym, który będzie cały czas pomagał oczywiście Kownackiemu, żeby ten rósł siłę, bo oczywiście przez rywalizację podnosimy swój poziom. No i możecie zauważyć, że bardzo so- dobry sezon właśnie Kownackiego, mistrzostwo kraju, A C Milan, więc coś niesamowitego, sto trzy punkty, tyle samo co Juventus. Tutaj niestety przegraliśmy znowu z Napoli w półfinale, w Copa Nacional, ale wydaje mi się, że całkiem dobrze to wszystko wyglądało. A teraz możecie zauważyć, że pokonaliśmy Ajax właśnie w Lidze Europy, więc można powiedzieć, że ta polska brygada, która rządzi właśnie w tym zespole, naprawdę dobrze funkcjonuje. dwadzieścia cztery bramki, dwadzieścia siedem łącznie, coś niesamowitego, można powiedzieć siedem dwa ocena, ale jak ktoś zdobywa mistrzostwo, no to było wiadomo, że po prostu będzie miał wysoką właśnie ocenę, a możecie zauważyć, że takie gwiazdy jak Zaniolo, jak Barella, jak Winks właśnie grali w tym zespole. Wiem, że Winks już g-, był praktycznie od początku naszej przygody z Kownackim tutaj w A C Milan, ale ten trener właśnie Łukasz Ahito też na niego stawiał, więc to było coś niesamowitego, że właśnie Anglik mógł się odnaleźć właśnie w lidze włoskiej, co nie jest dosyć naturalne, ale tutaj idealnie to wyglądało. Tu możecie zauważyć przedsezonowy mecz, oczywiście, oczywiście o Supercop, Copa, e, który był rozgrywany oczywiście w Mediolanie i tu możecie zobaczyć piękną bramkę Dawida Kownackiego na dwa do jednego. Zobaczcie, że Manchester United naprawdę po zwycięstwie w Lidze Mistrzów naprawdę chciał podtrzymać poziom, ale jak widać A C Milan cały czas może walczyć właśnie na międzynarodowej arenie. I tu możecie zauważyć także, że zdobyliśmy po raz drugi mistrzostwo kraju, także wygraliśmy puchar. Po raz kolejny wygraliśmy e, Copa Nacional, ale także możecie zauważyć, że niestety odpadliśmy z Lyonem w jednej ósmej. Niestety trener Łukasz Ahito nie najlepiej radził sobie właśnie w Lidze Mistrzów. Gdzieś to wszystko źle funkcjonowało, choć tutaj Dawid Kownacki zagrał rewelacyjny sezon. dwadzieścia dziewięć bramek właśnie w samej Serie A, ale trzydzieści parę bramek w całym sezonie, to jest coś niesamowitego. Kończył mu się kontrakt i szczerze mówiąc, jako klient negocjowałem właśnie, żeby dostał lepsze pieniądze, żeby może odszedł, żeby zrobić delikatne zamieszanie, że może Kownacki będzie chciał odejść, żeby jednak zarządca klubu, czyli Łukasz Ahito, chciał dać większe pieniądze. Oczywiście zgodził się na to. Dawid Kownacki cały czas był bardzo ważną e, postacią w tym całym zespole i wydaje mi się, że cały czas rósł siła, a tu możecie zauważyć perfekcyjne uderzenie właśnie tego naszego napastnika, tego naszego rodaka. I taka ciekawostka, Polska dotarła do półfinału Mistrzostw Świata właśnie z Dawidem Kownackim i Arkadiuszem Milikiem na ataku. Coś niesamowitego, ten duet napastników naprawdę bardzo dobrze działał, choć już włoski szkoleniowiec naszej reprezentacji stawiał cały czas na formację pięć trzy dwa i idealnie to się wszystko prezentowało. Ale tutaj w klubie cały czas Łukasz gdzieś tam Ahito myślał, jak to wszystko poukładać, bo oczywiście w lidze włoskiej staliśmy się potęgą, ale na arenie międzynarodowej cały czas to nie wychodziło. Dawid Kownacki też miał już osiemdziesiąt cztery overalla, wiedział, że może grać w takich zespołach jak Barcelona, Real Madryt, czy nawet, nie wiem, Bayern, Borussia, Manchester United. I gdzieś mówiłem, zostań tutaj, wierzę w tego trenera, wiem, że ma plan. I bardzo ciekawa formacja cztery jeden cztery jeden jeden, gdzie Kownacki oczywiście był napastnikiem, ale graliśmy praktycznie sześcioma pomocnikami i to wypaliło idealnie. Ten sezon był po prostu marzeniem i za chwilę to zobaczycie. Dawid Kownacki, który właśnie strzela po długim rogu, zobaczcie, jaką on umie podkręcić piłkę, jak bardzo delikatnie umie właśnie umieścić piłkę obok bramki. A zobaczcie, tacy zawodnicy jak Tonali, Komonan tutaj przyszli właśnie do A C Milanu, bo wiedzieli, że to jest właśnie gwarancja sukcesu, gwarancja kolejnych mistrzostw i gwarancja gry na najwyższym poziomie, a o to właśnie chodziło i naprawdę to wszystko dobrze funkcjonowało. Po raz kolejny zdobywamy właśnie mistrzostwo kraju, więc gratulacje dla Dawida Kownackiego, Supercopa także dla nas. Możecie zauważyć trzy do jednego właśnie z Napoli, więc rewelacyjny wynik. Teraz kolejny puchar, który musimy także zwyciężyć, czyli Puchar Włoch, ale niestety tak się nie wydarzyło, a teraz możecie zauważyć, że wygraliśmy Ligę Mistrzów. jeden do zera z Chelsea Londyn. Dawid Kownacki w osiemdziesiątej ósmej minucie ucieszył publiczność właśnie we Włoszech. dwadzieścia trzy bramki, trzydzieści cztery asyst, y, trzydzieści cztery spotkania. No i tu możecie zobaczyć podsumowanie tego okresu właśnie w A C Milan.
Jak potoczyła się dalsza historia właśnie tego zawodnika w A C Milan, czy odszedł, czy został, to już historia na inny odcinek. Wy oczywiście możecie dopisać w komentarzu, jak wydaje wam się, gdzie właśnie przeszedł ten zawodnik, czy został, czy zdobył mistrzostwo, czy zdobył mistrzostwo świata z reprezentacją Polski. Ja się z wami żegnam, cześć!